Dobry wieczór. Witam Państwa dwudziestego dziewiątego siódmego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Witam serdecznie i serdecznie pozdrawiam. Oczywiście, że znowu wpadka, bo o dwudziestej miałam nagrywać, ale przez jedną panią Danusię, która tu często występuje, którą pozdrawiam, spóźniłam się, bo ta rozmowa trwała troszeczkę dłużej. No ale jak trzeba komuś pomóc odpowiadać na pytania, to nie ma sprawy. To już nie patrzę, że tam spóźniam się jak zwykle na ten filmik. No być może każdy się przyzwyczaił, że jedni o dwudziestej drugiej, jedni o dwudziestej pierwszej, że teraz powiedziałam o dwudziestej, jak ktoś wysłuchał albo mnie słucha. Serdecznie pozdrawiam. O czym tu właściwie chciałam Wam powiedzieć? Słuchajcie, kochani ludzie, najwyższy, najwyższa pora zbierać nawłoć, dlatego że nawłoć jest przeciwzapalna. Z nawłoci możesz zrobić na wazelinie maść, która się nie wylewa, farmaceutycznej, proszę bardzo. To, <clears throat> to jest maść na... Przepraszam. <clears throat> Ojej, zaskoczyło mnie coś. Coś jadłam wcześniej? Mhm, jakaś próbka. To jest maść, <clears throat> o której ja mówię, na zapalenia stawów. Wszelakiego typu zapalenia. <clears throat> O, widzicie? Można się udławić taką krupką. Nikt by nie, nie uwierzył z pomidora, bo mi tam gdzieś zostało. I już mówiłam, jak, tak, jak tę maść się robi, ale chciałam powiedzieć, że nawłoć <coughs> przeciwzapalna, no muszę przecież przepić, bo to jest coś okropnego. Zaraz sobie tu do szklanki naleję i przepiję, poczekajcie troszkę, bo przecież weszło mi coś. Bardzo przepraszam, to już tak drugi raz mi się zdarzyło, bo na szybko jem, na szybko wszystko, nie połknę dobrze.
I nawłoć przeciwzapalna to jest tylko może być maść z nawłoci. Nawet ona jest na drobne takie <clears throat> ranki, jak są, jak ktoś by nie miał jakiegoś czucia pod palcami, ale przede wszystkim nawłoć. Nazwa nawłoć to jest lekarstwo przeciwzapalne, czy to wewnętrznie, czy zewnętrznie. Ale wewnętrznie, jeżeli mamy, proszę Państwa, na przykład chore drogi moczowe, na przykład nietrzymanie moczu przede wszystkim, zapalenie pęcherza, jakieś odmieniczkowanie i tym podobnie. Proszę Państwa, w ten czas pijemy nawłoć. I zawsze pamiętamy, że jedna łyżeczka na przykład nawłoci, którą można zaparzyć na szklankę wody. A jeżeli mamy skrzyp, który zapobiega osteoporozie, żeby się nie robiła gruźlica kości, czyli suchoty, inaczej to lekarze teraz nazywają, to proszę Państwa stosujemy żywokost do picia, jak również pijemy przez dwa tygodnie, jeżeli takie sytuacje zaistniały, przez dwa tygodnie skrzyp, nie dłużej, żeby po prostu nie, nie uciekły nam witamina B jeden, czyli się nie uwolniła, to w tym czasie możemy sobie zrobić od czasu do czasu buraczka. On posiada właśnie bardzo dużo, bo taki średni buraczek czerwony to posiada pięćset dwadzieścia, pięćset dwadzieścia osiem do pięćset trzydzieści, to zostało przebadane M G, czyli miligramów potasu. Posiada wapń, witaminy z grupy B. I teraz tu pamiętajcie, jak wczoraj mówiłam o tych uchyłkach, że macie zażywać ten pleśnik i te wszystkie inne, odkręćcie sobie wczorajszy filmik, to zobaczycie, pomalutku można zatrzymać, odpisać. To jeżeli ktoś ma zaparcia dość mocne, po prostu to trzeba to dodawać do może jogurtu, do zupy, tak z wodą wymieszać i wypić. I tam, jak kupicie to <clears throat> w zielarskim sklepie, jest proporcja, jak to zażywać. Jeżeli ktoś Wam powie, że do tego trzeba zażywać siemię lniane, to nie radzę, ponieważ w przypadku jakiegoś zapalenia okrężnicy, dwunastnicy czy jelita cienkiego, ciężkie wypróżnianie się, bo uchyłki, bo się tam kał zatrzymuje, gdzieś tam te ścianki i tam sobie jest. Potem właśnie ciężko się wypróżnić, bo tak czasami takie bobki, jak ludzie to opowiadają, mają zatwardzenie jak piłeczki, no to proszę Państwa, trzeba stosować to, co mówiłam wczoraj. Pamiętajcie co? Trzeba pić, trzeba jeść orze- garść orzechów łuskanych, orzechów, proszę Państwa, włoskich. Garść y, pietruszki można pić też y, dwa razy w tygodniu z cytryną, ale tu trzeba jeść też gruszki. Nie wolno unikać gruszek, bo zjedzenie jednej gruszki daje Ci taką swobodę w jelitach, reguluje wszystko. Jeżeli masz tę centurię, proszę Ciebie, tak, to warto pić, bo ona reguluje właściwie zapalenie jelita, bo ta centurii i taka sypka, to ona reguluje siedemdziesiąt różnych chorób. Przeciwzapalna jest, tak? Więc nie musimy mieć wyciągu, jeżeli nie ma wyjścia i nie ma centurii, a w tej chwili to troszeczkę tej centurii mam, to swoim ludziom mogę podesłać. Jeżeli mają takie dolegliwości, warto z tego skorzystać. E, tak, bardzo jest korzystne dla zdrowia jelit i ogólnie całego stanu zdrowia człowieka, czy trzustki, czy jeżeli ktoś ma jakiś naciek na dwunastnicy, gdzieś tam trzeba też zażyć sadło z borsuka, żeby zatrzymało ropnie, bo tylko ono to właściwie niweluje te guzki i zatrzymuje te ropnie, czyli goi się wszystko, ponieważ posiada tłuszcze nienasycone, jest witamina, są wszystkie witaminy z grupy B i P P, jak również C. Ale pamiętajcie, że witamina C bardzo dotlenia, jak można powiedzieć, krew, a raki, nowotwory, naukowcy stwierdzili, że nie lubią tlen, że te właśnie dwa stwory nie lubią tlenu. I z maści, którą tutaj pokazywałam nawłoć, zjechałam na inne, po prostu tutaj o czym mowa. Czyli maść robimy na takiej wazelinie, żeby ona się Wam nie wylała. Proszę Państwa, nie jest to żaden wosk, tylko to jest maść. Zrobiona jest bardzo wydajna. Jeżeli ktoś ma robione na, jakby to powiedzieć, na pajączki z kasztana, czy, czy inną podobną na tym samym, bo to na różne choroby. Wtedy ona na bardzo długo starczy nawet do wyleczenia niektórych drobnych ran czy trądziku lub innych, jeżeli się zrobi z geranium, czy, czy, czy jakiś po prostu innych opryszczek i tak dalej, czyli bardzo, bardzo leczy. Tu można <clears throat> by powiedzieć tak. No niech każdy z Was pamięta, żeby jak jest okazja kupić małych jakichś malinowych czy małych pomidorków jakichś takich, poprzekrawać na ćwiartki i zrobić sobie do słoika, czyli do słoika pomidory bardzo mają dużo potasu. Robimy tak. Przekrawamy taki pomidor na cztery części, mniejszy, większy, ubijamy w słoiku wyparzonym, dobrze wymytym, wytarty. Nie dodajemy żadnej wody, wsypujemy łyżeczkę tylko soli, bo ona jest konserwująca i gotujemy czterdzieści pięć minut. Wtedy <clears throat> jak naładujecie do słoika pod, pod samą powierzchnię, to y, mówię Wam, że, że tyle będziecie mieć luzu od słoika, czyli te pomidory siadną, jak się ugotują. Później można zmiksować, może to być jako przecier, później może być jako dodatek, <clears throat> obrać upy po prostu na kromkę chleba zamiast keczupu. Proszę Państwa, można później dodać do tego, jak zmiksujesz, soku cytrynowego i to już będzie bardzo pyszne na, tak jak już powiedziałam. Tak. Co jeszcze, o, o czym jeszcze rozmawialiśmy? Aha, wiem. Niektóre dzieci borykają się, mają tak zwaną opryszczkę albo mają, jakby to powiedzieć, takie zapalenie pod nogami, przyczerwienione, czy na rękach, czy to pięcio-, czy czteroletnie, czy, czy inne. Więc tam gdzieś lekarz zdiagnozował tą chorobę, a ja bym radziła, żeby takie dziecko kupić fiołek trójbarwny, zagotować dwie torebeczki, bo to jest w torebkach, pół litry wody, przecedzić, wlać do wanny, jak już po ukąpaniu, po myciu, wlać tak, niech sobie siedzi w wannie. Do tego, proszę Państwa, ugotować osobno, można powiedzieć, taki kleik z owsa. Najlepiej to by było gdzieś jechać na wieś, jak jeszcze owsa nie pocieknie i tego owsa po prostu utargać kilka garści.
Tak, ale w sklepie też kupi płatki na przykład, czy mąkę kartoflaną. Jak już się ugotuje, mówią ludzie ile na ile. No ugotuj, żeby to był taki kleik, czyli dwie płaskie łyżki na pół litry wody, yy, rozbełtać tę mąkę kartoflankę yy, i taki kleik wlać do tej wody, do tego fiołka, który został zaparzony, no do torebki trzeba wyciągnąć trójbarwnego, wymieszać to i przemyć to dziecko tym. Niech sobie takie kleiste siedzi chociaż przez dziesięć minut, po czym spłukujemy wodą i nie wycieramy. Wtedy jak dziecko ma takie dolegliwości, bo jak nie macie zrobionej, proszę Państwa, maści z geranium, właśnie na wazelinie takiej, to to zapalenie może się ciągnąć i przerodzić w coś innego. Czyli pozdrawiam Was, jeśli ktoś ma taką maść, którą ja zrobiłam, jak wykorzysta do końca, po prostu wtedy będzie wiedział, że nawet nie będzie wiedział, kiedy przestanie go boleć, czy stawy, czy, czy nogi, bo w tym czasie jak się koncentruje, mózg to odczuwa, że a, w jeden dzień lepiej, w drugi gorzej. Wykorzystać do końca, potem samo istnie nastąpi. O, mamy tu tą panią Danusię, która przez nią, y, witam ponownie, i po, <laughs> którą przez nią nagrywam później, no bo widzicie. No ale to nic, warto porozmawiać też z ludźmi, ale jeszcze nie zdążyłam zapytać pani Danusiu, jak tam u Was te wiatry, wichry, czy powodzie, czy to dalej jest, czy to w innym miejscu, bo, bo nie wiem, gdzie to się takie coś dzieje, ale w Polsce w każdym bądź razie. I to by było na tyle. Powiedziałam Wam o skrzypie, że każdy jeden, kto ma osteoporozę, które narastają osteofity, że będzie ucisk na nerwa w kręgosłupie, musi pić, żeby zatrzymać cały ten proces, musi pić skrzyp. Zazwyczaj mężczyźni, żeby nie było puchliny, przerostu prostaty, czy raka prostaty, czy nowotwora, powinni wypić. Jak również no, niektórzy piją, bo lubią nawet i wierzą w to, a niektórzy panowie wolą łyknąć tabletkę, która, jak mówią później, że im nic nie pomaga. Ja bym radziła łykać zioła. Łykać to znaczy się nie wypić duszkiem, tylko mamy taką szklankę pełną jakichś ziół czy z wody z cytryną. Łyk to jest jeden. Odstawiamy, za godzinę wypijemy łyk. Nikt mi tu nie powie, że tych łyków to jest za dużo w takiej szklance, bo tych łyków to jest bardzo mało.
Babcia Asia. Bardzo mi miło słuchać Pani. Pozdrawiam. Ja też pozdrawiam. I proszę Państwa, tak jak powiedziałam, niektórzy ludzie mówią, że jak miał mazidło, czy ja mu robiłam. Jak taki każdy mądry, cwany, to nie, nie zbiera po drogi, nie robi z ołowiem dla ludzi, nie sprzedaje, ale niech idzie w tę trawę, zobaczy, które pół dnia dłuższe, jak się czuje osoba, która zbiera w takiej dużej trawie, na takie upały, tyle płazów, gadów, węży, jaszczurek różnego kalibru. Więc tutaj mi nie mówcie, jak jesteście taki odważny, to proszę, idźcie nawet i w adidasach. A do tego jeszcze, proszę Państwa, jak ktoś się chce leczyć, to nie narzeka, żeby sobie wyleczył, a jeżeli ktoś szuka czegoś za tanie pieniądze, to na pewno nie wyleczy, a no, tylko się ośmierzy i więcej razy weźmie, to i dalej nie będzie się leczył. W każdym bądź razie wiecie dobrze, że takie mazidło wykonać to musi być i złoto prawdziwe, wcześniej zrobione, i wódka, która kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych, i słoik nowy, pokrywka też kosztuje, pudełko do wysłania kosztuje, pianki kosztują, żywokost trzeba kupić, kogoś poprosić, żeby ukopał, kosztuje. No i trzeba się narobić, ale jak komuś ustąpi, to bardzo dobrze, jak zostanie na tą bombonierkę, cieszę się od każdego. To też jest tak, dodatek do tej wysokiej emerytury tysiąc pięćset i bo to oni uważają, że to jest wysoka. Danusia, u nas jest spokojnie, ja mieszkam Oświęcim, a Bielsko-Biała. Aha, no to dobrze. To bardzo dobrze. No i tyle w tym temacie. Tak jak opowiadałam Wam cztery czy pięć filmików do tyłu, jak byłam świadkiem, kupowałam jagody leśne, czarne borówki na drodze do Kielc. Przy drodze, blisko Kielc. No bo to w Warszawie mają gdzieś w tych chłodniach i w ogóle. Ale nie kupi tam, ani ci nie przyślą pudełko, bo mówią, że to się zniszczy. Ja uważam, że gdyby włożyli do słoika, jak ktoś chce, to nic by się nie rozbiło, nie zniszczyło i byłoby dobrze. Ale oni w Warszawie nie sprzedają, to jak to nie mam tylko po dwieście kilo dla kogoś, to nie wiem skąd tyle tego mają. Może z jakich innych lasów, może gdzieś sadzą te jagody leśne. No ale, ale są. W każdym bądź razie facetowi, który przyjechał samochodem za prawie Pół bańki czerwonym widziało się trzydzieści złotych za kilogram jagód już w tym terminie tydzień temu, gdzie one już i w lasach nie ma. Drogo. No to proszę Państwa, wyobraźcie sobie, ktoś ciągnie w chłodni prąd, ktoś jeszcze jedzie, chce to sprzedać, boi się, żeby się nie zepsuło. I ten ktoś takim autem młody to powinien skoczyć do lasu i spróbować znaleźć najpierw, a potem spróbować sobie nazbierać, a nie narzekać. Tak, niestety tak. A skoro pani Danusia tutaj jest na tym Facebooku, to ja się coś zapytam, bo nie na Facebooku, na YouTubie. Skrzyp, a czy Centurii też pani chce, żeby pani miała? Tyle niech pani tylko napisze, czy pani chce, czy nie. Bo żeśmy my mówili o tym, to jest bardzo ważny lek, który właśnie korzystnie działa na te całe drogi jelito cienkie, grube i tak dalej. I tu nie mówiły, żeby to było w kroplach, tylko takie zioło do zaparzania i prawdziwe, które może być i lata nawet. No to, to tylko tyle w tym temacie. Ja dziękuję dzisiaj za uwagę, serdecznie pozdrawiam. Bardzo pozdrawiam wszystkich, miłych snów, miłego wieczoru. Jutro nie będzie takiego upału, to będzie dwadzieścia cztery stopnie do dwudziestu pięciu. Będzie w sam raz takie lato, czyli życzę Wam wszystkiego najlepszego wszystkim ludziom na całym świecie, w kraju i za granicą. Tak jak zawsze ja to mówię. Pa, buziaki. Pozdrawiam wszystkich.